Bardzo pozytywnie oceniamy współpracę z dzielnicą Białołęka. Jest bardzo otwarta, władze dzielnicy są bardzo otwarte na współpracę z, w zakresie sportu, w zakresie naszej Akademii, Akademii Koszykówki Legii Warszawa. Liczymy, że ta współpraca się będzie rozwijać i dzisiejsza podpisana umowa jest jakby tego najlepszym gwarantem, że Dzielnica Białołęka jako pierwsza rzeczywiście z, na stałe wpisuje nasz program w, w swoje funkcjonowanie, w program dla dzieci i młodzieży, rozwijanie poprzez sport, zabawę i rekreację.
Jesteśmy bardzo zadowoleni jako dzielnica. Uczniowie w szkołach też również z tej akcji, z tych treningów, z tych, z tych kontaktów też z, pra-, z, pra-, z profesjonalnymi koszykarzami są bardzo zadowoleni. Liczyli na dalsze jakby kontynuowanie tego programu, więc on będzie kontynuowany już w większej perspektywie czasu. Myślę, że, że, że na stałe już u nas zagości w naszych szkołach. Do tego jest bardzo fajny program też i weekendowy, gdzie najmłodsi mogą razem z rodzicami odbyć trening, spędzić wspólnie czas, więc też się cieszę, że Akademia Legii, Koszykówki Legii jest na to otwarta i nam w tym, w tym pomaga. Tak jak mówię, sportowo bardzo fajnie, dzieciaki mogą naprawdę rozwijać swoje umiejętności, spędzać zdrowo i fajnie czas.
Możemy powiedzieć, że Białołęka pokochała koszykówkę?
Tak, na pewno Białołęka, Białołęka pokochała koszykówkę, też, też wielu, wielu mieszkańców też gra, więc tym bardziej, mówię, dzieciaki poznają tajniki dodatkowe, jakieś nowe rzeczy i możemy fajnie, mogą fajnie uro-, mieć urozmaicone lekcje W F u w szkole.